About to bring it back with a massive attack. You take a throwback quick and throw it in the mix with that new school swagger. How classic is that? I'm spitting this for you illiterate stiffs calling me.
Cześć, cześć, czołem, witajcie. Filmik będzie z... Znaczy nie, to jest tak ogólnie filmik informacyjny, który trwał chwilę, a dałem BF-a do lepszego efektu jakiegoś takiego. To jest właśnie filmik taki informacyjny, znaczy, ale chciałbym do tego powiedzieć, że nie będę... Fuck! To były te pierwsze filmiki, były takie, wiecie, startowe i tak dalej, zła jaka i tak dalej, złe nagrania, dźwięk, ale to były tak zwane początki. Początki nie mogą być jakieś zaskakujące, wow. Znaczy mogą być, ale nie w moim wykonaniu. No. I chciałbym tutaj też powiedzieć o serii z BF-a. Ale to są. Chciałem też tutaj powiedzieć o serii z BF-a, która będzie kręcona, która będzie na moim kanale ogólnie. I co mogę jeszcze powiedzieć? Zabity przez Awinga. Właśnie, będzie na moim kanale seria z BF-a, będzie kręcona z moimi kolegami. Z Vexem, z kilkoma innymi kolegami. Tak, kto najdzie, to jest, będę kręcił. Ogólnie oni są spoko. Ale... O, ale asyst nie dostał. No to mamy. No, filmiki na razie mogły być 10-minutowe, bo nie mam oryginalnej wersji, znaczy nie miałem, ale w postanowieniu kupuję Actiona. Dobry program do nagrywania. I seria z B. O! Seria z BF-a. No nie myślę, że hej. Będzie kręcona. Będzie seria z Minecrafta, z Lola. Z Lola już się tam można było zauważyć. Też była 10-minutowa. Powód znacie, no, z Minecrafta. No i dobra, to chyba będzie koniec. To tak pokazałem trochę tego BF-a. Tak, grafiki nie będzie widać.
Fajne, fajne, fajne jest ogólnie BF. Polecam kupić na Originie, bo Origin to jest taka strona z tanimi grami. Bardzo tanimi. A więc żegnajcie, cześć. No, na zakończenie odcinek. Uuuu.